Nie chodzi o to, czy lubię, czy też nie lubię Putina.
I don't actually have any sort of
On jest odpychającym, niebezpiecznym i destrukcyjnym człowiekiem.
like or dislike of Putin. I just have a,
Seems like you have a kind of personal attitude toward you don't like him very much.
Wygląda na to, że ma pan dość osobisty stosunek do Putina. Nie lubi go pan, prawda?
well, I mean, it's sort of like not liking a vicious dog.
To trochę tak, jakby nie lubić zajadłego psa.
I mean, so, I don't actually have any, like when I was growing up, next door neighbors had this German Shepherd that was wild and barking and biting and doing all this kind of stuff.
Kiedy dorastałem, sąsiedzi mieli owczarka niemieckiego, który szczekał na wszystkich, gryzł i ogólnie zachowywał się agresywnie.
And everyone just sort of wanted to like not have trouble with a dog, and it would be better that the dog wasn't our next door neighbor.
Wolałem nie wchodzić mu w drogę, najlepiej byłoby, gdyby ten pies w ogóle koło nas nie mieszkał.
I don't actually have any sort of
Nie chodzi o to, czy lubię, czy też nie lubię Putina. On jest odpychającym, niebezpiecznym i destrukcyjnym człowiekiem, którego należy kontrolować.
like or dislike of Putin. I just have a distaste for what, you know, he's a dangerous, destructive man that needs to be contained.
Tutaj nie chodzi o emocje, tylko o względy czysto praktyczne.
It's not a question of emotions, it's a question of pure practicality.
Well, but there is also some kind of personal factor, I guess.
Wydaje mi się, że jednak to jest kwestia osobista. Ujawniając skalę korupcji w Rosji, wykonał pan robotę, z której oni skorzystali, a potem wyeliminowali pana ze świata biznesu, próbując wsadzić do więzienia i zagarnąć pańskie pieniądze.
It seems like you start the dirty, dirty work. They took advantage of it, and then they kicked you out of business, trying to put you in jail and take your money.
Czy naprawdę nie ma w tym niczego osobistego?
Isn't it a kind of personal attitude toward it?
You know, I don't really take that personally at all.
Wie pan, nie biorę tego do siebie. Myślę o tych ludziach jak niemal o jakichś barbarzyńcach, kanibalach.
I tell you what I do take personally. So I think of these people as almost being savages.
Kiedy ktoś jedzie do dżungli, musi być gotowy na spotkanie kanibali.
These are like cannibals. You know, if you go into the jungle and you see cannibals, you know, they come from the jungle. The thing I do take personally are the Westerners who have full knowledge of the way these Russians behave and also have the morals and upbringing of like right and wrong and religion and so on in the West that do their dirty work in the courts and the PR and the investigations and so on, the banks.
To, co mnie osobiście dotyka, to postawa ludzi Zachodu, którzy dysponują kompleksową wiedzą na temat zachowania Rosjan. Posiadają moralność i zdolność rozróżniania zła i dobra, a mimo to prowadzą swoje machlojki w sądach, działaniach PR-owych oraz śledztwach w bankach. To z tymi ludźmi mam problem, to ich wewnętrznie nie toleruję.
Those are the people that I really have trouble with.
A kanibale? Cóż, patrzę na nich jak na ludzi, nad którymi należy sprawować kontrolę, gromadzić ich i powstrzymać.
Those are the ones I have like visceral dislike towards. You know, sort of the cannibals, I kind of look at them as like people that need to be contained and rounded up and stopped.
Ale ludzie Zachodu oczywiście wiedzą lepiej.
But the Westerners, those are the ones that they know better.
At the time, President Obama was resetting the relations with Russia.
Jakiś czas temu prezydent Obama ogłosił reset stosunków z Rosją. Czy według pana była to mądra decyzja polityczna?
You think it was a wise political move?
I think it was a disastrous political move, probably one of the most historically disastrous political moves.
Uważam, że było to fatalne posunięcie. Prawdopodobnie jedna z najbardziej katastrofalnych decyzji politycznych w historii.
When we see what Putin is going to do in the future, which is going to be really bad stuff, we're going to look back on Obama and Hillary Clinton and their red reset button as we did on Neville Chamberlain's waving around the letter saying that we're going to have peace in Europe that he got from Hitler.
Kiedy zobaczymy, czego dokona Putin w przyszłości, a będzie to z pewnością coś, co da się nam porządnie we znaki, i spojrzymy wstecz na Obamę, Hillary Clinton, to ich czerwony guzik resetu będzie kojarzył się z premierem Nevillem Chamberlainem, wymachującym listem z obietnicą pokoju w Europie. A list był od Adolfa Hitlera.
And you think that those sanctions
Czy pana zdaniem sankcje nałożone na Rosję w odpowiedzi na działania Putina na Ukrainie przynoszą oczekiwany skutek, czy tylko podkręcają jego paranoję w stosunku do Zachodu?
on Russia for the course of the war are successful in a way? They are just feeding his paranoia toward West, or feeding the propaganda of paranoia toward West.
Zależy, co pan ma na myśli, pytając, czy przynoszą skutki.
Well, it depends what you mean by are they effective? Are the sanctions changing Putin's behavior?
Czy sankcje zmieniają sposób postępowania Putina?
The answer is no. Would Putin change his behavior if there weren't sanctions?
Odpowiedź brzmi nie. Czy gdyby nie nałożono sankcji, Putin postępowałby inaczej?
Do sanctions create a cost for Putin in the future?
Nie. Czy w przyszłości Putin w wyniku sankcji będzie ponosić jakieś koszty?
Yes. And the bigger the sanctions, the greater the cost.
Jak najbardziej, a im większe sankcje, tym koszty będą wyższe.
And in my opinion, the purpose of sanctions should not be to try to change his behavior.
Uważam, że celem sankcji nie powinna być próba wpłynięcia na zmianę postępowania Putina, tylko pozbawianie go zasobów, dzięki którym mógłby być agresorem w stosunku do Zachodu.
The purpose of the sanctions should be to take away resources from him that he would be using to be an aggressor in the West.
Powinniśmy zasadniczo odciąć go od zasobów, tak jak postępuje się z terrorystami wysadzającymi budynki lub działającymi jako zamachowcy samobójcy.
We should basically be trying to sort of cut off his resources, like you would do with a terrorist. You know, the idea that terrorists are busy blowing up buildings and being suicide bombers, we're not trying to change their behavior, we're trying to take away their resources.
Nie próbujemy zmienić sposobu ich postępowania, tylko odcinamy ich od źródeł finansowania i to samo trzeba zrobić z Putinem.
And that's the same thing you have to do with Putin.
And you think that
I uważa pan, że w tym momencie został już odcięty?
he's cut off right now?
Well, you have two things happening.
Cóż, zadziały się dwie rzeczy.
One is that oil prices have dropped by nearly 50%, which is his lifeblood.
Po pierwsze, ceny ropy spadły o blisko 50%, a to jest jego krwawica.
And two, the European Union and the United States have imposed sanctions which make it impossible for Russian companies to refinance their loans in the West.
Po drugie, Unia Europejska i Stany Zjednoczone nałożyły sankcje uniemożliwiające firmom rosyjskim spłatę pożyczek zaciągniętych w krajach zachodnich, a pożyczki te opiewają na kwotę ponad 6 miliardów dolarów.
And there's more than 600 billion of loans. Those loans have to be refinanced in Russia, and the central bank doesn't have 600 billion of reserves.
Pożyczki te muszą być teraz refinansowane w Rosji, ale bank centralny nie posiada 6 miliardów rezerw i dlatego za 2 lata Putinowi skończą się pieniądze, chyba że znajdzie jakieś inne źródła dochodu.
And so in 2 years' time, Putin will run out of money unless they find some other source of money.
And what will happen then?
I co się wtedy stanie?
He will be replaced by someone more efficient?
Zastąpi go ktoś, kto będzie bardziej skuteczny? Przede wszystkim nie wiemy, czy ktoś zastąpi Putina.
Well, first of all, we don't know whether Putin will be replaced at all. I mean, the most likely scenario is the Mugabe scenario, where he somehow stays in power despite all this.
Najbardziej prawdopodobnym scenariuszem będzie ten, według którego Putin utrzyma się na stanowisku. Istnieje możliwość, że zastąpią go jego ludzie ze struktur siłowych, a w końcu nawet scenariusz, jaki miał miejsce z Janukowyczem na Ukrainie.
Then there's the possibility that he gets replaced by his own people, by the Siloviki, law enforcement people.
Nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. Wystarczy pojedynczy incydent o sile rażenia bomby i po prostu zostanie zastąpiony przez Rosjan.
And then there's also the Yanukovych scenario, where the people of Russia, because of something we can't predict, you know, one incident which just blows up, and then the Russian people replace him.
Tego nie wiemy. Nikt tego nie wie. Nawet on sam. I to jest najgorsze, że nie wie tego nawet on. Putin to mały, szalony paranoik, dlatego próbuje robić wszystko, żeby wzmocnić swoje środki obrony w nadziei, że tak się nie stanie.
We don't know. Nobody knows. He doesn't know. That's the worst thing, is he doesn't know. And he's a very paranoid little man. And so he's trying to do everything he can to bolster his defenses right now in the hopes that it doesn't happen.
And there is no prominent
I rozumiem, że nie ma wybijającego się zbiegłego rosyjskiego oligarchy, który mógłby zostać patronem opozycji.
fugitive Russian oligarch who could be a patron of any opposition movement. Why is that?
Well, Putin sucks out all the oxygen out of the opposition movement, and the most obvious
Putin wysysa wszelkie soki z ruchu opozycyjnego, a najlepszym tego przykładem jest zabójstwo Borysa Niemcowa.
thing is the murder of Boris Nemtsov. You know, Putin has
Uważam, że to Putin stoi za tym morderstwem, a zrobił to, żeby sterroryzować całą opozycję.
in my opinion, I think Putin was behind the murder of Boris Nemtsov. And I think he did it for one very specific reason, which was to terrorize everybody who was in the opposition.
Przedtem zakładało się, że jeśli jesteś politykiem opozycji, pójdziesz siedzieć. Po zamordowaniu Borysa Niemcowa założenie uległo zmianie.
The assumption before was that if you're an opposition politician, you'll go to jail.
Jeśli jesteś politykiem opozycji, zostaniesz zamordowany. To zniechęca potencjalnych kandydatów do działalności w opozycji.
With the murder of Boris Nemtsov, the assumption is if you're an opposition politician, you'll be killed. That's a much bigger disincentive to becoming an opposition politician.
Right now we see that Russia in international politics starts to behave like those prison guards
Obecnie obserwuje się, że w stosunkach zagranicznych Rosja zaczyna się zachowywać jak strażnicy więzienni w stosunku do Magnitskiego. Jak opisałby pan obecną sytuację Rosji?
in front of Magnitsky. How would you describe Russia state today?
Well, so I think, first of all, that there's this expression, the canary in the coal mine.
Jest takie określenie: kanarki w kopalni węgla. Górnicy zjeżdżając na dół zabierali ze sobą kanarki, żeby sprawdzić, czy nie wydziela się tam metan, a kiedy kanarki padały, wszyscy wiedzieli, że trzeba uciekać.
And people take these little canaries down to the coal mine to see if there's methane gas. And if the canary falls over, then all the miners quickly exit the mine. And I think that the Magnitsky story and my story was the canary in the coal mine.
Myślę, że Magnitsky i ja byliśmy takimi kanarkami w kopalni, dowodem na to, co w Rosji dzieje się nie tak.
We were evidence of what was going wrong in Russia.
I'm going to ask about Mikhail Khodorkovsky, who was one of the prominent oligarchs in Yeltsin times.
Chciałbym pana zapytać o Michaiła Chodorkowskiego, który był jednym z czołowych oligarchów w czasach Jelcyna.
Then he fell off favors, and we all know how it ended for him.
Potem wypadł z łaski, wszyscy wiemy, jak to się dla niego skończyło. Co pan myśli o tym, że uczyniono z niego męczennika demokracji i gospodarki wolnorynkowej w Rosji?
So I'm going to ask, what do you think about making him as a kind of well, martyr of democracy and free market in Russia?
Był przecież jednym z tych złych.
Is it correct? He was one of those bad guys.
Well, so he and I have had a very rocky relationship with highs and lows and highs again.
Nasze stosunki były dość chropowate, naznaczone wieloma wzlotami, upadkami i kolejnymi wzlotami. Nawet w latach 90.
So in the 1990s, he was one of the most rapacious oligarchs, meaning that he had the sharpest elbows, and I was a tiny investor in his big company.
XX wieku Chodorkowski był jednym z najbardziej chciwych oligarchów, to znaczy najmocniej rozpychał się łokciami, a ja byłem drobnym inwestorem w jego wielkim przedsiębiorstwie.
And so when he was first arrested, even though he wasn't arrested for anything he did badly to me, I was at that moment in time, I was pleased.
Dlatego kiedy został aresztowany, to mimo iż nie został aresztowany za nic, co stanowiłoby moją krzywdę, w pierwszej chwili byłem zadowolony.
I was pleased that one of my biggest enemies in the business world had been taken down.
Zadowolony, że jeden z moich największych wrogów w świecie biznesu został wyeliminowany. Następnie wyszło na jaw, że powodem jego wyeliminowania przez Putina nie było to, że był złym większościowym udziałowcem w spółkach naftowych.
Now, it has subsequently emerged that the reason that Putin took him down was not because he was a bad majority shareholder in oil companies, but Putin took him down to, one, take down the biggest oligarch who was challenging Putin's power, and two, was to send a message to every other oligarch that Putin wanted to become their business partner and wanted a portion of their assets.
Putin wyeliminował go po pierwsze po to, żeby usunąć najsilniejszego oligarchę kwestionującego jego władzę, a po drugie dlatego, żeby dać do zrozumienia innym oligarchom, że Putin chce zostać ich partnerem biznesowym i zagarnąć część ich majątku.
But eventually, people in Russia started getting angry.
To działało przez jakiś czas, ale ostatecznie Rosjanie zaczęli się coraz bardziej wkurzać, a Putin miał okazję zobaczyć, co stało się ze znacznie mniej znaczącą wersją jego samego, to znaczy z Wiktorem Janukowyczem na Ukrainie.
And they started getting angrier and angrier. And then Putin saw what happened to a much, much smaller version of himself, Viktor Yanukovych in Ukraine.
Został wypędzony przez obywateli Ukrainy.
That the Ukrainian people tossed him out.
Tak więc Putin zrozumiał, że jeśli bardzo szybko nie zrobi czegoś, by osłabić gniew narodu i skierować go na coś innego, skończy się to jego obaleniem.
Putin understood that if he didn't do something very quickly, change people's anger and redirect it somewhere else, that he was going to end up getting overthrown.
Co więc robi Putin?
And so what does he do?
To, co od setek lat robią przywódcy, kiedy przestają się czuć bezpiecznie i chcą odwrócić uwagę narodu.
He does what has been done for hundreds of years in the past by leaders who are insecure when they want to change the direction.